Elfy, smoki, gobliny. Wiecie już, w jakim jesteśmy świecie? LEGO Elves. A dokładniej zajmiemy się dzisiaj magazynem dwa na dwa tysiące siedemnaście z kameleonem Heidi. Magazyn LEGO Elves, naprawdę cudowna grafika, a także ciekawe obrazki. Mamy tutaj komiks, co wydarzyło się do tej pory, czyli wcześniejsza część komiksu, a także reklamy dwóch magazynów. Z, niestety nie o tematyce LEGO, także nie za bardzo mnie to ciekawi. Wydanie specjalne LEGO Friends, informacje o kameleonie oraz prześliczny plakacik. Ten mi się podoba, ten troszkę bardziej, bo jest bardziej um, tak mniej elfowy, a ja bardzo lubię te elfowe tła. Także informacje o magazynie Wings oraz Friends. A tutaj zestawy z Sophie Jones, a także kolejna część komiksu. Tutaj też jest bardzo ładna grafika, taki piękny elfowy świat, taki tajemniczy tak naprawdę. Kolorowanka z goblinami. Mm, oraz tutaj mamy pracę uczestników, e, konkursu. Tak patrzę, że żaden chłopak nie brał udziału. Oraz konkurs es em esowy. Nowy numer magazyn LEGO Friends, prezent Żółwik na plaży. Już on wyszedł, na moim kanale też znajdziecie. szesnastego sierpnia kolejny numer LEGO Friends. Niestety LEGO Elves się nie dowiemy, kiedy jest kolejny numer, bo nie wiadomo, czy w ogóle seria będzie kontynuowana w dwa tysiące osiemnastym. Dodatek, czyli nasz kameleon, został zapakowany w woreczek. Dzisiaj prezentuję nasz elfowy dodatek. Jest to zjeżdżalnia. Zjeżdżalnia jako element nie za bardzo mi przypadła do gustu. Tak właściwie to nie jest ten magazyn, w którym dostajemy dużo ciekawych elementów. Tutaj dostajemy je raczej takie, które znamy. To jest gałka od loda, a to na przykład jest ciasteczko i jeszcze jest wisienka. Za to moim małym must have'em był ten wspaniały kameleon, który jest naprawdę kolorowy, różowo-zielony i to bardzo ładnie wygląda, jeszcze te nadruczki. W mojej opinii wcześniejszy magazyn był o wiele lepszy, ten jakoś nie grzeje mnie za mocno, za mało ciekawych elementów, ale zawsze kameleon do kolekcji. Myślę, że dwanaście złotych to troszeczkę za dużo jak na ten modelik, bo w LEGO Friends za dziesięć złotych dostajemy coś podobnego. Także do zastanowienia się, prawdopodobnie to już ostatni magazyn LEGO Elves, troszkę szkoda, ponieważ zawsze lubiłam je co jakiś czas kupować i się nimi bawić. Wiecie dlaczego to jest ostatni magazyn? Bo każda seria LEGO fabularna, ich własna, ma trzy lata i prawdopodobnie LEGO Elves w dwa tysiące osiemnastym roku już do nas nie powróci. Także cześć! Powiedzcie, co o tym sądzicie.